Witajcie z drugiego dnia naszej rzecznej podróży do Tajlandii. Jest godzina 7. Wstaliśmy na śniadanie, bo mamy naprzeciwko naszego hotelu pana, który robi bułki. Ponoć dobre. I w sumie jeszcze nie wiemy, o której wypływa nasza łódź, czy o 8:30, czy o 9:00, bo biletów jeszcze nie mamy załatwionych. Więc musimy dograć kilka spraw. Zbieramy się z hotelu i idziemy do portu. Biorę wody w lokalnym sklepie na podróż. <laughs> Wytrzyma reklamówka, pan sprawdzał? Tak, wziąłem wodę. Kapciaj. A woda 100% droższa niż Luang Pak Beng. Tak się nazywa nasz guest house. Jak będziecie tutaj, to naprzeciwko ten pan robi pyszne i świeże kanapeczki. Nie ma nic gotowe, tylko wszystko tnie na bieżąco. Pan już zawinął kanapkę za 5 zł z omletem. Płacę i idę do pokoju. Marika zjadła bułkę, mówi, że tylko trochę więcej majo i będzie idealna, więc idę dobrać kilka, które zabierzemy na pokład. Biorę jedną z kurczakiem i 4 z omletem. Zbieramy się powoli, 20 minut do odpłynięcia łodzi. Tam już czekają na nas nasze kanapeczki na podróż. Mamy już wszystko, co potrzebujemy na pokład. Idziemy jakieś 2-3 minuty z tego, co pamiętam. Niedaleko było.
Jeszcze musimy kupić bilety.
A bilety myślę, że na łodzi ogarniemy.
Zobaczymy. Cześć malutka. Jesteśmy już prawie przy rzece. Musimy teraz znaleźć swoją łódź. O, tu panowie coś nam pokazują. A tu ładują karnistry. Z benzyną, tak? Coś tu powiedział?
Diesel.
Diesel. A.
Ropa.
Dobry sprzęcik.
Nieźle. Tutaj stoi pan. Kim pan jest? Kto to jest? No, z jakiejś marynarki rzecznej w Laosie, który pilnuje... Captain? To pan kapitan. To my idziemy na pokład. Hello. Pan kapitan tutaj pilnuje, żeby wszyscy dotarli na odpowiednią łódź, bo jest ich kilka. I nasza jest ta pierwsza.
Kurczę, to zdecydowanie lepiej wygląda. Można posiedzieć z przodu.
Ładne jest miejsce. I wyższa jest, bo ja to w tamtej to się schylałem cały czas. Oczywiście buty do woreczka, bo tam się chodzi bez butów.
O.
O, dziękuję. Kapitan powoli odczepia cumy. Zobaczcie, jaką my miejscówkę znaleźliśmy sobie na końcu. Nikogo tutaj nie ma. Można poleżeć, pospać. Tutaj jeszcze są takie 4 siedzenia. Więc nikogo już tutaj nie będzie, skoro już odpływamy powoli.
Kapitan z tej łódki obok ładnie tutaj manewruje. To nie porysuj nam naszej nowej, chłopie. Jak nie będziecie mieć biletów, tak jak my wcześniej kupionych, albo całych pakietów, to można to kupić na łodzi. Pani przyszła nam sprawdzić bilety, powiedzieliśmy, że nie mamy. 200 tysięcy za osobę. Razem wyszło 400 tysięcy kipów za dwie łodzie, czyli 2 dni płynięcia. Powoli odpływamy. Tu jest fajna przestrzeń. Trochę słońce wyjdzie, to przyjdziemy tutaj. Poopalać się, bo tam nie ma. Ostatnie spojrzenie na wiochę. A ta łódź jest dużo lepsza i czystsza przede wszystkim niż tamta, którą płynęliśmy wczoraj. Moim zdaniem jest 2 razy dłuższa. Tu jest sporo miejsca, żeby zabrać jakieś produkty. Są ładne stoliki. Ludzie się porozwalali. Jest przyjemnie. Na końcu są walizki. A my poszliśmy dalej. Tutaj pani pilnuje porządku i sklepiku. Silniki. Tu jest nasz kolega Monk z wczoraj. A my siedzimy aż tutaj. Jak widoki? Wygląda na to, że mamy pierwszy postój. Pewnie kogoś zabieramy. Będzie boom? No, jeszcze trochę. Nie, delikatnie. A, widzisz, po to są te kołki tutaj. Po 20 minutach czas na drugi lunch. Dobre kanapeczki nam zrobił z ekstra majonezem teraz. Zmieniamy miejsce z Marii. Idziemy naprzód. Marii była sprawdziła, powiedziała, że już jest fajnie. Mamy kocyk, zaraz się tam rozłożymy. O, kapitan, kierownica jak w starze. Jaki piknik sobie zorganizowaliśmy? Tutaj jest Budda. O, kolego, skręcaj. Mamy kolejny postój. Pan wysiada. Tam jest jakaś wioska. <laughs> Podpłyniemy do plaży, pan zaraz hop i go nie ma. Suchą stopą. <laughs> No i odpływamy.
Mamy kolejny postój, tam widać pan pranie robi i sam siebie też kąpie. Ale dziewczyny sobie będą tu na skały wyłazić? O kurde. No to nieźle. O, tutaj jest wyjście. O, nieźle. To pewnie mają drogę jakoś, żeby dojść do tamtej wioski. Jakie zadowolone. <laughs> Nie da rady, mała obładowana. Chwila i płyniemy dalej. Pogoda deszczowa w Laosie, musimy się zbierać. Trochę słońca poświeciło, a my uciekamy do środka teraz. Wróciliśmy na stare śmieci. Tutaj siedzieliśmy od początku, ale tutaj też mamy ekstra widok. I znowu przyszliśmy na słońce, bo popadało tylko 5 minut. Uciekaj z drogi, chłopie, bo cię tam przejedziemy.
Ja to tworzę widoki z wyspy. A Martino odpadł nam. Ja wczoraj spałam, dzisiaj on. Ale chyba nam się na burzę zanosi.
Znowu nam się pogoda popsuła, tym razem coś konkretniejszego. Wszyscy zasłonki montują.
No i zaczęło padać. Martino się już ewakuował, idę go poszukać. Przeszłam już prawie całą łódkę. A, Martino tutaj.
Zawadi!
Zapati, nic nie słychać.
Zawadi! Ja to gotowy do spania.
Widział to ty do spania.
Zrobiłem wam tutaj dom.
To dobranoc.
Cienko.
No i tak to teraz wygląda. Pani z mopem będzie wycierała. Ulala, ładnie się wiatr zerwał.
No i zrobione. Ja teraz czekam, jak pani przyjdzie i zrobi mi kawkę.
Pada coraz mocniej i słychać mamy burzę.
Pani ogarnęła już łódkę, teraz robi mi Nescafe 3 w jednym, czyli z cukrem i z mlekiem, już wszystko zmieszane. Trochę dużo tego cukru, no ale nic. Za 10 tysięcy kipów. Woda z termosu. Zamieszane, raz, raz i jest kawka.
Mekong w tą deszczową pogodę zrobił się jeszcze bardziej ciekawy. Mam nadzieję, że ta burza nie spowoduje dużego opóźnienia naszej łajby, bo chcieliśmy przekroczyć dzisiaj granicę z Tajlandią. Co tam, Mari, masz?
Kawkę. Nescafe.
Pachnie Nescafą, no. Z mlekiem?
No Nescafe, 3 w jednym.
Aha, 3 w jednym.
Ale dobra, na tę pogodę idealna.
<laughs> Do ciasteczka.
Do ciasteczka też idealna. No teraz to masz miejscówkę króla.
Przesiadłem się.
3 siedzenia tylko dla ciebie. Podusia. No, no.
O tak. Pół godziny dla mnie.
Dopłynęliśmy do Tajlandii. Kochasz mnie? Wzięliśmy ślub w Norwegii.
O?
<laughs>
Gdzie?
W Norwegii.
Na łajbie?
Dopłynęliśmy do Tajlandii.
Haha. Tajlandia jeszcze 5 godzin.
Sprawdzałam, czy śpisz.
Ej, bez takich pobudek.
Jakiś przystanek mamy.
U.
Zobaczmy, co tu się dzieje. A, pewnie będą przechodzili z barki na barkę. W sumie to chyba już przeszli, tylko ja nie <laughs> zauważyłam. Wysadziliśmy pana Monka. Do widzenia panu. W sumie wysadziliśmy go w jakiejś dziurze. No nic nie widać tutaj. Żadnego domku, żadnego szałasu. Dokąd on to idzie? Marcin tu śpi. Chłopaki przyszli z jedzeniem i chcą mnie poczęstować. Co oni za smakołyki tutaj mają? <laughs> O, ale pięknie pachnie. Co wy tu macie? What is this? Meat? Aha. To widać, że jest chyba jakaś wieprzowina. Tam mają kiełbaskę, ryż. I tam sobie kuleczki robią, zagryzają mięsem. No, no, no. Ale uczta. No, dla mnie mięso to tak nie wyglądało za dobrze, ale wzięłam sobie taką przekąseczkę. Naprawdę jest dobre.
No niestety Marcin przespał tę ucztę. Chłopaki już kończą jedzenie. Pogoda nam się też zrobiła lepsza, więc ja chyba zaraz pójdę naprzód. A niech on sobie tutaj śpi. W podziękowaniu dałam chłopakom Pepsi, którą gdzieś tam kupiliśmy w mieście, ale my nie lubimy za bardzo Pepsi. <laughs> Nie no, nie mogę z Marcina, że on tak śpi. Ale go wzięło. Pięknie. Piękne widoki po drodze. Byłam trochę na dziobie, ale dalej śpi. A dzień dobry.
Już trzeci raz wstaję.
Trzeci raz stajesz i stać nie możesz.
Ale teraz to już muszę iść do kibla. A, już trzymam, trzymam.
Przynieść butelkę?
No, jaką butelkę? <laughs>
Nie no, taką, żebyś nie musiał iść do kibla.
Do kibla to się przejdę. <laughs>
<laughs> Na pokładzie nic innego nie sprzedają.
Ale tam coś jest, Mary.
Jest coś?
Stoi.
Gdzie stoi? Winko.
Winko.
Ja to już prawie puste wypiłam.
Tak? No słyszę właśnie. <laughs>
Martino się obudził, odpowiada na wasze komentarze pod najnowszym filmem. Pogoda nam się trochę poprawiła, spójrzcie. Nie jest tak źle. No słońca takiego ostrego nie ma, ale też deszczu nie ma.
Internet na rzece mamy.
Słucham?
Internet na rzece mamy, bo wczoraj było z pół godziny od wypłynięcia tylko.
No, dokładnie.
No.
Z internetem na rzece kiepsko, także jakbyście planowali popracować na rzece, to raczej zły moment.
Tak jak nam udało się dokończyć filmik dosłownie na ostatnią chwilę.
Mam nadzieję, że zostawiamy chmury w oddali. Pływamy w krainę słońca. Spójrzcie, tu już oświetla nam te wzgórza. Pięknie. Mam nadzieję, że tak zostanie.
Czas na kolejną kanapeczkę od naszego pana, który miał hotel i restaurację. Wysadzamy kolejnych w wiosce gdzieś w dżungli. Tam widać jakąś wioskę. O, chyba kolejna pani wchodzi na pokład. Walizka na barki, no bo przecież nie wjedzie tą walizką tutaj. Pani przyniosła tylko jakiś proszek i owoce i nie wsiada na łódkę. Pewnie produkty jadą dalej do kogoś. Co ta Jadzia tutaj robiła, jak ja spałem, że ona taka zmęczona?
Wszystko jasne. A mordę Chile. Właśnie w tym miejscu zaczyna się Tajlandia po drugiej stronie rzeki. No widać nawet ładniej wybrzeże zrobione. Teraz już do samego końca będziemy płynąć wzdłuż wybrzeża Tajlandii i Laosu. Przepływamy teraz pod mostem przyjaźni tajsko-laotańskiej. Co ciekawe, wyczytałem teraz na Google, że ten most jest drugim stałym mostem, który zbudowano na tej rzece, a ta rzeka ma przecież ponad 4000 km. Chodzi pewnie o to, że nie wliczają tych mostów wiszących albo jakichś takich przepraw, tylko chodzi o takie betonowe mosty. Jadziu, Jadziu, pobudka, dopływamy powoli. Tam już Tajlandię widać z tamtej strony. Dzień dobry. Gdzie ty byłaś przez ten sen?
W Tajlandii.
Tajlandia. Posłużymy się mapą nawigacyjną naszego kapitana. Dzisiaj wyjechaliśmy stąd, z Pak Beng, i płynęliśmy całą drogę i jesteśmy już tutaj.
A w sumie już tutaj zaraz.
Zaraz wysiadamy.
Mi się cofnąć tutaj?
Tak, tam jeszcze będziemy musieli dojechać do tego mostu. I co? I Chang!
Tajlandia!
Mari po winie ma tak czerwone zęby, że teraz zdjęcia nie wychodzą. Postanowiła je umyć. Teraz to będą dopiero petardziocha.
Czekajcie na to.
<laughs> Już są białe, Mari. Będą dobre zdjęcia. W końcu dopłynęliśmy, zabieramy nasze plecaki. Idziemy na brzeg. Wychodzimy już z naszej łajby. Tutaj czeka tuk-tuk, zaraz podpytamy o jakieś informacje. 100 tysięcy jeszcze biorą za dojazd na granicę. Pan zadowolony, my zadowoleni. Jedziemy. Super, bo pan nas przywiózł prosto na granicę laotańską. Poszukamy teraz, gdzie my możemy się zgłosić, żeby przekroczyć granicę. Ale szybko poszło. Tylko ci ludzie, którzy przyjechali z tego statku, pusto. Nikt nie przekracza tej granicy. Albo o tej godzinie nie przekraczają ludzie. Ale jaja, musimy jeszcze zapłacić po 10 tysięcy, czyli po 2,40 za to, że przekraczamy granicę dzisiaj, bo jest niedziela. Przekroczyliśmy już granicę laotańską i tu jest taka opcja. Trzeba kupić bilety na busa, który będzie przejeżdżał tym mostem, który wam pokazywałem ze statku, bo innej opcji nie ma. Tak wyglądają te bilety, które kosztują po 20 tysięcy kipów, czyli około 5 zł. A teraz wymieniamy kipy na tajskie baty, bo tam nie ma takiej opcji. Dostaliśmy za te nasze pozostawione kipy 170 batów.
Będzie Mari na jedzenie dzisiaj w 7-Eleven. Albo na karty. O, karty trzeba kupić najpierw.
Tak, trzeba, koniecznie.
Dobry biznes z tym autobusem, bo innej opcji nie ma, jak wam powiedziałem. Ani tuk-tukiem, ani czymś innym nie dojedziecie. Tylko te busy jeżdżą. My już w autobusie z Jadzią jedziemy. Tym busem przekroczymy tylko most. Właśnie przejeżdżamy przez most. Tam niedawno płynęliśmy. Dojechaliśmy na tajską stronę. Oczywiście sprawdzają temperaturę. O, tutaj kolejka. Trochę nas się zrobiło. 5 minut i pieczątki w paszporcie. Mari to się cieszy, że już jest na tajskiej ziemi.
Jezu, jak to pięknie! Jak zawsze, no nie mogę, Tajlandia.
Super wyszło, dogadaliśmy się całą ekipą, 9 osób i jedziemy wszyscy do Chiang Rai za 3000 za całego busa. Zatrzymaliśmy się gdzie, Mari?
7-Eleven.
Wzięliśmy szybkie jedzenie, ja już swoje zjadłem, a jedziemy dalej. Po całym dniu i po 2 godzinach w busie dojechaliśmy już do Chiang Rai. Mamy wybrany hotel, idziemy teraz zapytać o cenę. Pani pokazała nam naszą szafkę, gdzie zostawiamy buty przed wejściem do hotelu. O, proszę.
Co, ja mam je włożyć?
No Mari, jak już byś dała, ja tu mam reklamówkę, no.
Okej.
Zamknięte? Aha, tych się nie zamyka, dobra.
Mhm.
Idziemy na górę. Wchodzimy do tego pokoju, A4, pani otwiera drzwi, łapie za klamkę. Pff. Mówi, dobra, dobra, nie wchodzimy, bo nieposprzątane.
Najpierw wyglądała, jakby ktoś tam mieszkał, się wystraszyła, wyskoczyła.
Tak.
A później spojrzała, że jednak nikogo nie ma, ale jest nieposprzątane.
Powiedzmy, że wzięła zły klucz i będzie to A3.
Zobaczmy. <laughs> Zobaczmy to.
Aż się sama śmieje ze swojej gafy. Zaraz wchodzimy. <laughs> Jak sprawdzę.
Uuu.
Uuu, ładny pokój.
Wow.
No, to ładnie nam się trafiło, Marika, za te pieniądze.
Aha.
Daliśmy za niego 17 dolarów. Piękne łóżko.
Pięknie.
A jak łazienka?
Aha.
O, płachta jak u ciebie, Marika. Pięknie.
No.
Zadowolona?
Tak.
Bardzo ładnie. Mamy 7-Eleven 200 metrów.
Bardzo fajnie.
To the river, to the river we go. Leave our worries on the shore and drift away. On the river, on